Siema, siema, ja jestem BrewQ, to jest w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w Granny i jest ze mną Igorek.
Siema, siema.
I dzisiaj będziemy ginąć. Yy, o, jestem babcią! Mm, jak miło.
<laughs> Ej, no to wiesz, e, sojusz, hashtag brewku.
E, nie, wiesz, kurde, jestem taka głodna. No wiesz, mam taką pa- fajną pałkę, a w sumie sikierę, bo sobie dorobiłam, bo tyle żniwa miałem, miałam wczoraj, że kurde, panie.
<laughs>
O nie, to jest ta głupia mapka. No to dupa, no już zginąłem już.
Tak, jest.
Idę cię zabić moją sikierą.
E, co? No nie, mam jakiś klucz, jest. Jest, zamknąłem się.
Ojej, zdobyłeś klucz.
Zamknąłem się. Ej, jak, jak tu coś wziąć?
E, to po D chyba, bo nie pamiętam, jak tu dawno nie grałem.
O, jest. Mam klucz.
E, siema.
O nie, sojusz, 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 please, sojusz.
<laughs> Ogólnie to zapraszam na kanał y, Igorka y, i tego, i Pulka, i w sumie Kasperka, bo Kasperek nie wiem, kiedy zacznie w końcu miniaturki robić.
Sojusz.
Na razie robi Pulek, więc serdecznie pozdrawiam. E, no to zostałeś sam, pozdro.
Jest. E, co?
E, możesz ich uratować, co nie? Weź ich uratuj, co nie? Ja sobie pozbieram trochę pieniędzy przy okazji.
Ej, w ogóle też dostaję hajs, hajs, bo... Tylko wiesz, no kill, please no kill me.
Weź uratuj. Idź ich uratuj, ja idę się tutaj, kurde, bawić. Na, na, na.
A jak tu się ratuje? O, dobra, ratuję.
E, po D chyba. Dobra, ja byłem pod, byłam pod prysznicem, zaraz do drugiego, bo mi się nie podobał tamten. Oh yeah. O nie, karetka u ciebie chyba, czy coś takiego, nie wiem.
Creeper, oh man. Nie, co?
<laughs> Wcale.
Ja, ja mam zamknięte okno.
No, ale masz otwarte okno. Nie kumasz?
Nie ma. Mam zamknięte.
O nie, nie uratowałeś nikogo, to giń.
Ej, co? Przecież ja już ratowałem ją. Czemu mnie zabiłeś?
Ale ona zginęła przez ciebie. No i znowu mam dwadzieścia cztery wiadomości. O nie. Jak...
O, od kogo?
To, to, to... <laughs> Weź tu giń, panie.
<laughs> Nie.
Tak, masz pułapki. Dance, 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 dance.
Spin, spin me right.
<laughs> Czyżby mi się... A nie, myślałem, że mi ścięło grę, a w ogóle pułapki nie mogłem postawić. What the fuck. Rusz się! Rusz się! Czekaj, przewiozę cię.
<laughs> Jak ktoś jeszcze żyje?
Nie.
Czy tylko ja?
Ach. Panie, zgiń już! Tak, zginąłeś w końcu! Zabiłem wszystkich, wygrałem rundkę i to by było na tyle. <laughs> Nie no, żartuję.
<laughs>
<laughs> O nie, czarny ekran lata sobie. Tak, nie wnikajcie, że mam tyle pieniędzy.
Inwentowy.
Dobra. Tylko mam nadzieję, że z- teraz nie... Mam nadzieję, że znowu będziesz grany i ma być sojusz. Tym razem.
Dobra, taki ci sojusz zrobię, zaraz wylecisz, kurna, za okno, panie.
Ej. <laughs> Ej, ty, albo ja będę grany, to wtedy zabiję ciebie.
O, o, ty wiesz co? No serio, zwojtowali mapę najlepszą ma...
Za-
O, jeszcze kempa walnęli, panie, no nie, panie, no.
Nie, pro, proszę, żeby mnie nie...
Jak...
No, co to ma być?
O, jak miło. To wiesz co?
E, dobra, giniesz na początku, dobra?
Dobra, to robimy deala, ja cię zabi- zabiłem, to teraz ty mnie zabijasz.
Dobra. E, to wiesz, ja e, chodź ze mną na spawna, to już ginie.
A tak na serio to wiesz, tam sojusz, no, no, no.
<laughs> E, ja mam, ja mam jeszcze lagi.
Wiesz, ja cię, słuchaj, ja cię bardzo lubię, okej? Ja cię bardzo lubię, więc sojusz musi być, co nie?
Ta, a na Discordzie, ty dzbanie. <laughs> Nie no, żartuję.
<laughs>
<clears throat>
Kolego, masz bana! Jakiego bana? <laughs> Nie, czekaj, jak to wleciało? Czekaj. Masz bana! Jakiego bana? Czy ja coś mówiłem o banie dzbanie?
Ej, popatrz się w prawo.
Yy, yy, cześć. Yy, yy, Mariola, zostaw mnie, poczekaj, ja tylko obetnę ci kable.
Ale czekaj, patrz. Ale chodź, ale chodź na chwilę, chodź na chwilę. Ale patrz na to. Patrz, co odkryłem. Czekaj, chodź.
Nie, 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 nie.
Ale nie, nie zabijecie, mówię serio.
Nie.
Przysięgam na swoje konto w Robloxie.
Dobra, to daj, to dasz mi hasło najpierw, a ten. A to potem mi pokażę.
<laughs> Ale nie, na serio, chodź, pokażę ci coś.
No nie, mam na wszelki tarczę, więc i tak gówno mi zrobisz.
No właśnie, no to chodź, pokażę ci coś.
No dobra, ale ja nie będę się z tobą miziać, panie, ja jestem kurna tutaj kulturalny, panie. <laughs> Nieważne.
O, idę do Demonixa, albo jednak nie.
O tak, zabij demon... Nie, Demonixa nie zabijaj, bo w ogóle nie uciekniemy stąd. Zabij tą laskę. Ona jest taka laska, kurde, panie. Jak na Alasce.
<laughs> Idealna dla ciebie.
O, ty jak mogłeś.
<laughs> Ale chodź, pokażę ci coś.
Kate!
Mówię serio.
Nie, zostaw mnie, Mariola, poczekaj, ja tylko rosół ugotuję.
Ej, no ja nie dam rady tak nikogo zabić.
No panie, no to musisz sobie ulepszyć babcię, co nie?
Wszyscy chodzą.
Musisz sobie ją tak zaupgrade'ować, że po prostu, panie, musisz tutaj być turbo, doładowanie, yy, pie...
Tak, tylko że ta babcia w ogóle nie odpala silnika.
No bo panie, tu trzeba tak zrobić brrr, brrr, brrr.
No to, no a nie robię? Ja wszystko robię.
Ale ty robisz tak na opak, że jako... No, nieważne. Chciałem coś, chciałem coś powiedzieć fajnego, ale coś mi nie wyszło. No panie, nie doganiaj mnie, jak możesz. No i teraz będziesz tak stał, co nie?
<laughs> No, że... Ale nie, chodź, no serio.
Dobra, na luzie idę.
Chodź.
Nie.
Chodź.
Mariola, czekaj. Czekaj, ja tylko zupkę ugotuję.
A ja cię nie zabiję. Chodź.
Nie.
Oho, no nie.
Nie, zostaw. To weź idź do kogoś innego, ja nie chciałem cię zabić wtedy. To był tylko przypadek.
Ale chcecie, ale chcecie zabić, żeby był ciekawszy odcinek, a nie.
Nie, zostaw mnie. O, Demonix tutaj jest fajny. No to weź idź do Demonixa, on cię kocha. E, nieważne.
<laughs> A potem demon, a potem demonik cię hejtuje.
<laughs> To nie tak miało brzmieć. Ta. Ej, no co jest?
Jak teraz wyjdziesz?
Weź to odpal, jak to się odpala?
Jak, jak teraz wyjdziesz?
Nie idź. No właśnie nie mogę tego odpalić, co jest? Dupa, nie mogę tego odpalić.
Witam. No, witam cię, człowieku.
No ja sobie uciekam.
Nie, gdzie ty idziesz?
Papa.
No, a. Ej, pokazać ci coś fajnego.
E, tak, e, nie żyjesz, tak? Tak? Nie?
Ej, co? Czemu? Wait. Czemu? Nie mogę się zabić, nie.
Ej, w ogóle spuścić tej wody nie mogę, co nie? Nie ogarniam. No weź mnie zostaw i tak sobie pójdę tamtędy, więc... Dobra, ktoś inny musi spuścić wodę, bo ja nie kumam, tego nie działa.
O nie, wpadłem do glutowatego żelu.
<laughs> Żel do włosów. Innowacyjna pasta do zębów Tymexus.
Ale to nie, to da się odpalić to, tylko że musisz ten... Um, musisz nacisnąć E.
No klikam na to, ej, gówno się dzieje.
Ale nie, nie klikać, tylko przycisnąć.
No przyciska, no idź sobie, no.
<laughs> Ale ja ci nic nie zrobię, mówię serio, ja czekam na Demonixa.
Dobra, ktoś inny to odpali, mam to gdzieś. Mam to gdzieś. I tak na razie muszę szukać młotka.
Ja czekam na Demonixa.
Ja muszę szukać młotka, panie.
Ej, czemu ja w ogóle nie mogę resetnąć charakteru?
E, no bo jak jesteś babcią, to babcia nigdy nie ginie, więc...
Dobra, mam w kleszczach Demonixa. Siema, Eniu.
Co zabi... Za... <laughs> Zabiłeś Demonixa, o ty chamie.
Mam w kleszczach Demonixa, on już nie ucieknie.
A co? A od kiedy Demonix to kleszcz?
Hihi.
A w sumie jest czerwony to. A nie, kleszcze nie są czerwone.
<laughs>
To kraby są czerwone czasami, nieważne.
Ej, gdzie on? Ha, nie może uciec. Hihihi.
Aj, bye bye Demonix.
Hihihi.
Ej, no klikam na to, ej, gówno się dzieje, no.
Ej, weź go zatrzymaj, to go zabiję.
E, nie.
Please.
Nie, nie, ja go nie zabijam. Ja nie jestem babcią. Ej, no weź zostaw go, bo ja nie mogę odpalić tego, a on tylko został i on mi tylko może pomóc.
Ej, na... Ej, na... Napiszę do niego sojusz, co nie? A potem go zabiję.
Nie, ogarnij się. Panie, bierz mnie!
<laughs>
Chodź tutaj. Cip, cip. Zostaw go chwilowo jeszcze.
Jest, powaliłem go!
No nie, jak mogłeś?
Powaliłem go! I żartowałem. Mówię tak tylko, żeby był fajny odcinek.
O, ty, jak możesz. Zostaw go jeszcze chwilowo, proszę cię. Jak zostawisz go jeszcze z pięć sekund, to po prostu będę ci wdzięczny.
Zostawiłem już jakieś dziesięć sekund.
No poczekaj chwilę, no ja tylko chcę się pobawić z tobą.
Wiesz, że i tak cię nie zabiję, tylko zabiję Demonixa?
Siema. No i stoisz sobie.
Nie! Co ty mi zrobiłeś?
Siema.
Ej no, to jest nie fair.
<laughs> Idź, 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 idź. Fuck! Nie, Demonix!
Tak! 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 Tak!
Nie.
Nie!
Mnie nie powalaj, proszę cię.
Szybko zabijam cię! Tak! Szybko, no nie!
Hehe.
Ja, ja robię rage quita z gry.
Nie, jak nie możesz tak.
To jest nie fair. Ty grałeś w tą grę, więc...
No jak to nie fair?
No znowu! Nie, ja robię rage quita, usuwam cię ze znajomych.
Nie! Panie, nie będzie odcinka. Widzowie czekają na twój, kurna, tutaj y, występ kabaretowy dwa tysiące osiem.
Ej, no nie, <laughs> nie rób tak.
O, myślałem, że to obronisz, co nie? Dobra, masz tą kuszę, idź pan. Idę do Demonixa, bo Demonix fajny.
Bye.
No dobra, nie idę do niego jednak. On jest fajny. Nie, nieważne.
Ej, dodaj mnie do znajomych.
<laughs> Przecież mam cię znajomy. Ej, czemu mnie wywaliłem ze znajomych? Jaki chamska parówka. Czekaj, bo nie mogę cię teraz chwilowo dodać.
<laughs>
Dobra, dodałem cię. Halo. Tego się nie da odpalić.
Ej, ale na serio, dodaj, dodaj mnie do znajomych.
Nawet Demonix tego odpalić nie da.
Dodaj mnie do znajomych.
No przecież dodałem cię, no. Ja cię więcej dodawać nie będę. Jak mnie wywalisz teraz, to cię już nie dodam. Ktoś mi pisze jeszcze...
Ale to nie ja wywalam. To Roblox.
Czekajcie, bo coś mi pisało znowu na Discordzie. Fuck. Aha, PulleQ mi teraz pisze, że on śpi, co nie? <laughs> Pozdro o tej godzinie. <laughs> Pozdrawiam, PulleQ.
Serio?
Yy, wiesz, no...
<laughs> Creeper.
Creeper. Oh man.
Tak, Demonix, chodź tu. Nie no, nie, BrewQ, nie rób mi tego.
Nie no, zostaw Demonixa.
BrewQ, nie rób mi tego.
No weźcie to odpalcie, ja tego się odpalić nie da, co nie? Ja zaraz tu wskoczę.
No, czemu wszyscy mi... Nie no.
Tak.
Ej, ja zaraz wychodzę.
Nie, nie wychodź, nie rób rage quita. Chcesz tutaj mnie zabić? Siema. A nie, nie użyłem tego.
No nie no. <laughs> Nie.
X D, X D. Dobra, Demonix, idę za tobą, bo pewnie kumasz, o co tu chodzi. Ja tamtego odpalić...
Ej, dobra, gościu napisał I just got ton Robux. Piszemy się na to?
Tak.
Dawaj, wchodzimy na stronkę i dostaniemy ton Robu-, tony Robuxów.
Ta! Tony Robuxów.
Dawaj.
Nie, bo nie znam tej strony, ona tam ma hakerskie programy.
A jak tu biegać? Bo ja nie wiem.
E, tak, tak fajnie biega się dobrze.
No please. Jak save, jak save otworzyć?
No, znaczy tu biegać to musisz ulepszać to, co nie? Ty musisz, żeby biegać, to musisz to ulepszyć.
Hmm.
W upgrade'ach.
Brewku, idę po ciebie.
Brewku, brewka nad okiem ucieka od ciebie.
Ej, ale serio PulleQ ci napisał, że śpi teraz?
Ta, no bo ja mu pisałem tam do czegoś, co nie teraz mi odpisał, że śpi. A więcej już nie przeczytałem, co mi tam pisał, dopiero po odcinku sobie przeczytam.
Ej, no, what? Czemu wy tak szybko biegacie?
No bo ja, ja mam ulepszony ten, bieganie i Demonix to samo, bo my graliśmy dużo w granie.
<laughs> Nie, ja robię rage quita. Ej, chcesz zobaczyć magię? Patrz, wejdę do tych drzwi i zniknę.
<laughs> Ta.
Patrz.
No patrzę. Przybliż, przybliżenie, proszę państwa. Uwaga, trzy, dwa. Nie, nie wychodź z gry, proszę cię, nie wychodź z tej gry.
Już wyszłem, nie no, żartuję.
Jak możesz.
Ale mam pomysła! Zrobię coś takiego, że ty ni- nigdy nic nie zrobisz. Znaczy co?
Pułapki porozstawiasz. Oklaski dla pana tutaj Igorka.
Nie.
A nie, to nie to jednak.
E, rozwalę wam safe, ha ha ha.
Wow, nie da się. <laughs> Dobra, Demonix chyba nie ogarnia, że klucz jest w ogóle w tej wannie. Że tak to po- w sumie w basenie. A ten... A nie da się tego otworzyć, bo on to, to, to też nie może otworzyć, co nie? Chyba się zbagowała mapa, więc y, możesz y, wyjść z gry, co nie?
<laughs> Tak, jest, ja to wygrałem. Ej, a co się stanie, jeśli wy nic nie zrobicie?
Tak blisko.
Co się stanie, jeśli wy nic nie zrobicie, ja nic nie zrobię?
E, wygrasz grę.
O, no to dobra, dzięki. Jeszcze tylko siedem minutek.
<laughs> Tak, siedem minut. siedem minut trzydzieści sześć sekund.
trzydzieści pięć, nie kłam. Nie kłam widzu.
Dobra, cichaj tam. Dobra, ciii. Pal, pal bigos.
Haha. Ej, zobacz za siebie.
Ziomek! Siema, panie, kurde. A ty gdzie jesteś?
A wi- widzisz mnie?
Yy, nie, ale widzę tutaj pana, który jest taki ładny. O nie, znowu będzie kill me please.
No i tak ma zostać. Ty mnie nie widzisz. O.
Jak cię nie widzę, ja cię znajdę zaraz. Eee.
Nie! PulleQ mnie, o- Demonix mnie odkrył moją kryjówkę, nie. Miałem was,
Wow, to twoja zarąbista kryjówka. Siema, babciu.
miałem was zabić.
Siema, babka.
Nie. Ej, wiecie, że już nie wyjdziecie?
Jak nie wyjdziemy? Siema, stara. Nara, stara.
<laughs> Nie.
Dobra, Demonix tu zostanie.
Ale... Ej, dobra, ale nie, nie bij mnie już tym czymś, bo chcę Demonixa zabić.
Ale ja cię lubię. Ja to Demonix cię bił teraz, więc wiesz.
Dobra, Demonix już nie żyje, dzieciaku. Nie no, co?
Siema.
Haha! Ej, Demonik nic teraz nie zrobi, nie może wyjść.
Siema. <laughs> O nie, demonik!
Ha!
Nie!
Ej, zostaw, please, zostaw go. Zostaw go, please.
Nie!
Please, no nie bij mnie.
No nie ma już naboi, fuck!
Nie, wrepku.
Nie ma naboi. Rip Demonix.
Wrep, wrepku, nie.
Trzeba przeczytać czat.
Ha, jest.
Brawo.
Ej, co?
Nie, zginął.
Ej, zobacz na czat, zobacz na czat.
Wiem, widziałem.
<laughs> Ej, czekaj, pomóż mi znaleźć tą dziewczynę.
Nie znam jej.
Bo wiesz, zostaniesz sam, a potem już zginiesz, nie wiem, żartuję.
No wiem, też zginiesz.
Wie, a wiesz, że, wiesz, że mapa się zbugowała, więc i tak już wygrałem, i tak już wygrałem.
No tak, no bo mapa jest zbugowana, bo nie da się tego otworzyć, więc...
Myślałem, że Demonix, wiesz. Ej, nie zostałeś sam.
Serio? To wiesz co? Moje życie nie ma sensu, wszyscy mnie nie lubią, nikt mnie nie subuje, więc...
Dobra, daj się zabić.
Więc skaczę do tego brudnego basenu, który zabija, a to wcale nie ma tam trucizny. Żegnaj, babciu.
Nie.
Zginąłem. <laughs>
Serio? Gdzie na wygraną?
Ta. O Wojciu. I to by było na tyle w tym od- I to by było na tyle w tym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie, like następnego.
Ej, nie, pokazuję.
Cześć!